Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. No i co, dzisiaj mamy sobotę, w takim razie zobaczmy, o, papryka już nam wyrosła, super. Tutaj sztabeczki możemy sobie zebrać. Wypuśćmy może kurki na początek. Niech sobie tutaj, no halo, niech sobie tutaj zjedzą na spokojnie. Możemy im serduszka dać wszystkim. Proszę bardzo. Będą szczęśliwsze na dworze. O, czyli wyrosła nam tak naprawdę papryka, rzodkiewki jeszcze nie. No to spoko, papryki też się przydadzą. Jedną na pewno do Community Center zabierzemy. 4 złote to na pewno sprzedamy. W sumie srebrne też możemy sprzedać. A tych 6 papryk sobie zostawimy tutaj. No i co? Chyba czas się wziąć za podlewanie najpierw, no nie? Gdzie ta moja konewka? Tu jest moja konewka. Może przeróbmy sobie jeszcze ze dwie sztabki na razie. Trzeba to, wiecie, trzeba to wszystko <laughs> poprzerabiać. Także co, dzisiaj nie mamy żadnych zadań. Pójdziemy na pewno zobaczyć, czy jest jakieś zadanko przy sklepie, bo dawno nie było. Jest dzisiaj sobota. Nie wiem, może weźmiemy paprykę i zaniesiemy komuś. Chociaż nie wiem, czy jest sens. Nie wiem, czy jest sens, słuchajcie. Tak, bo nie mamy tutaj żadnego zadanka. Ja sobie, słuchajcie, zrobiłam tak, jak w poprzednim <laughs> odcinku mówiłam. Karteczki po prostu. I wypisałam rzeczy z danych bundli, których nam jeszcze brakuje. Także mam to gdzieś tutaj pod ręką, <laughs> więc mam nadzieję, że już będę pamiętać, nie będę musiała co chwila sprawdzać, tylko będę sobie właśnie patrzeć tutaj, czego nam brakuje i wszystko będę mieć, że tak powiem, na oku. Moglibyśmy więcej tych taperów porobić, tylko powiem wam, że kurczę, chyba nie mam na tyle drewna. O, może też to jest jakiś plan na dzisiaj, żeby pójść pościnać drewno. Może pójdziemy sobie do lasu i może też nazbieramy tam jakieś rzeczy. Może będzie tam, wiecie, ta ostra jagoda, której nam brakuje jeszcze do bundla. Zobaczymy. Zaraz się wszystkiego dowiemy.
Weźmiemy sobie też sztabki. Może jeszcze sobie wrzucimy je na chwilę. Tak, 10 i 2. Też kwarc byśmy mogli zacząć przerabiać. Także tak, lecimy do miasta zobaczyć, a potem cofniemy się najwyżej do lasu. O, tu są robaczki. Książka, nic przydatnego na razie. O, Sebastian idzie, zobaczcie. Jest jakieś zadanko. O, a dzisiaj Martin ma urodziny. Marlon chce ametyst, a możemy zanieść mu ametyst. Ale nie wiem, co Martin lubi ani gdzie go spotkam. Bo Martina nawet nie ma na mapie w tym momencie. Chyba też go sobie odpuszczę. <laughs> Wrócę się po ten ametyst i zaniesiemy później Marlonowi. Ja miałam chyba dużo ametystu z tego, co pamiętam. No, dużo. 3. <laughs> No ale zawsze to więcej niż jeden, no nie? Mamy 5000 prawie, że... Więc mogłabym się pokusić o następną kurę. I chyba tak zrobię, wiecie? Chyba pójdziemy sobie kupić kurę przy okazji. No, żołądź. No na pewno mi się przyda. Tak, Shane wychodzi stąd. Okej. My sobie wejdziemy do Marni. Marni tutaj jest. Kup zwierzęta. To kupmy tą kurę w takim razie jeszcze jedną. A, będziemy mieć dwie białe, dwie brązowe, spoko. Trippy, może być Trippy. No dobra. Inne kury się tam nią zaopiekują. O, Willy tutaj jest. Wiecie co? Zejdźmy sobie tutaj i po prostu popatrzmy, czy jest cokolwiek ze zbieractwa, bo ostatnio ciężko z tym idzie. No. O, jest ostra jagoda. Spoko, to się przyda do community. No i myślę, że możemy sobie pociachać tutaj trochę drzewek. Możemy sobie też wędkę zarzucić właśnie tam z boku. Tutaj, o, na tym cypelku na przykład. Tu też jest jagoda, widzę, także fajnie. Zetniemy sobie ze 2-3 drzewka tutaj. No i energii się nam trochę kończy, no ale... No ale tak już jest niestety.
Musimy sobie zobaczyć, ile te tapery kosztują. Zetnę to drzewo i zobaczę. 40 drewna na jeden taper. No, to jest sporo. To jest sporo. Dlatego trzeba, właśnie mówię, trzeba gonić z tymi drzewami. 10 energii, no. I co, ile ja tych malin mam zjeść? Ja będę musiała, słuchajcie, za niedługo jakieś nowe jedzenie sobie ogarniać do kopalni, bo mi się wszystkie maliny skończą. Ile mamy drewna? 86. Ha. Jeszcze z jedno, dwa drzewa moglibyśmy ściąć. Dzisiaj tutaj nikogo nie będzie, no nie? O, widzę robaczki na horyzoncie. <laughs> Także już idziemy po te robaczki. No i może zarzucimy tutaj wędkę właśnie gdzieś w tej okolicy. A niech będzie tu. Zarzućmy na chwilkę. Może się nam uda coś ciekawego złowić. Na przykład glon. O, to może być karp, który też jest nam potrzebny do community. Tak w sumie. A nie, to jest kleń. Wiecie, co jeszcze myślę, gdzie można iść połowić? Właśnie tam przy kopalni w jeziorku, bo stamtąd nam trochę ryb brakuje. Także nie wiem, czy się tam nie udamy za chwilkę. I tak musimy iść do Marlona. W sumie możemy iść dzisiaj, możemy iść jutro, ale zgaduję, że jak odłożę to sobie na następny odcinek, to zapomnę. Więc tak. O, 10 przynęty, super, przyda się. <laughs> Bo już nam 4 tylko zostało. Dobra, wiecie co? To jest 15, to może zrobimy tak, że właśnie pójdziemy sobie tam na górę. Oddamy Marlonowi ametyst, no a potem zobaczymy. Do Marlona to jest, kurczę, długa droga, powiem wam. Tu nic nie ma. O, ci jak idą znowu razem. Jakoś tak za nimi nie przepadam. <laughs> Ani jego, ani jej nie za bardzo lubię. No ale cóż. Do community na razie nie idziemy. Pójdziemy sobie kiedyś przy okazji. Jakoś nie mam dzisiaj na to chyba ochoty ani czasu. <laughs> O, Robin tutaj idzie. Dzień dobry. Marzy mi się, kurczę, taki domek w górach, powiem wam. Naprawdę. To jest coś niesamowitego mieć dom w górach. A ciekawe, czy tutaj można gdzieś łowić. Na przykład na tym podejście właśnie. A spróbujemy z ciekawości. Spróbujemy. Marlon jest tutaj. To Marlon, mój drogi, mam dla ciebie ametyst. Proszę bardzo. Dalej mamy 0 z nim, okej. Ale dostaliśmy 3 stówki, więc zawsze coś, no nie? A dobra, to chodźmy sobie tutaj. Zarzucimy sobie właśnie tą wędeczkę tutaj. Wiem, że tutaj na ten statek nie możemy wejść, ale pewnie kiedyś będziemy mogli. Zgaduję. Zobaczymy, co tutaj się da łowić. Pewnie ryby z rzeki. No, chyba te same ryby, co właśnie w rzece. Także za chwilę cofniemy się do tego jeziorka niżej. I spróbujemy ryby z jezior połowić. Bas wielkogębowy. O, jest złoty. Spoko. To się nam też przyda, złoty. No to może wracając zahaczymy o community, zobaczymy. Tutaj właśnie mówię, te jeziorko, kurczę. No, brakuje nam ryb trochę z tego jeziorka. 24 energii to jeszcze musimy zjeść. Okej, i możemy dalej zarzucać. Glon oczywiście, jak żeby inaczej. Cały czas te klenie łowię, a ja potrzebuję złowić karpia. O, może to będzie karp, bo się w ogóle nie rusza. Ale czekajcie, bo chcę sobie prezencik zebrać. A raczej skarb.
O, i jest karp. No i pięknie. I znowu 10 przynęty. Dobra, nie mamy już miejsca w ekwipunku zbytnio. Więc może się wrócimy do tego Community Center. Dzisiaj tak nie cały dzień <laughs> łowienia, tylko tak wiecie, tak po troszeczku. <laughs> Żeby nam czasu na wszystko starczyło. O, a tej co się nie podoba? Okej, zacznijmy sobie od ryb. Bo wiem, że tak, ryby z jeziora, na pewno karp, musimy oddać karpia, dobrze. I teraz ryby dobrej jakości i to na pewno jest ta ryba. No i chyba to tyle, bo klenia raczej nigdzie nie potrzebowaliśmy. I teraz jeszcze tutaj muszę jagódkę oddać. I jagódka jest tutaj. I dostaliśmy 30 nasion lata, okej. O, i nam się nowa rzecz odblokuje, super. Dobra, to idziemy sobie od razu obczaić, co tam będzie do zebrania. Bo wiadomo, jak to bywa. Teraz mamy zmieszane bundle, więc może być sporo nowych rzeczy. Zbiór szefa kuchni, okej, jest taki sam jak był. Zbiór krawca. Jest chyba taki sam jak był. Nie no, burak tu jest, którego chyba nie było. I borówka. Zbiór dzieci, o! 10 malin, to wiecie co, możemy je od razu dać. Starożytna lalka, lody. Lody można kupić, super. Ciasteczka <laughs> mogą wypaść ze śmietnika. Zbiór zaklinacza, czyli to wszystko już było. I zbiór zbieracza. Oj, 50 malin. <laughs> No nie. Ach, no dobra. Czyli to będziemy zbierać na jesień i może się nam uda dzikiej śliwki też 20 zebrać. Tak to załatwimy. Okej. Okej, dobra, wszystko wiemy. Wszystko wiemy, możemy spadać. Tu może jeszcze na chwilę sobie rzucimy wędkę. Jeszcze mamy 50 energii, więc troszkę to jest. Wisi mi Alex, ale i tak nie mamy z nim relacji i raczej nie będziemy mieć. Ale chciałam zobaczyć, bo czasami właśnie tam ciastka są. Dobra, dajcie mi jakąś nocną rybę. Będę bardzo wdzięczna.
Jest leszcz, ale leszcza już chyba oddaliśmy. No, z tego co widzę, nie mam go na liście, także chyba tak. U, tu się coś szarpie. Czy to będzie szczupak? <laughs> Być może. No jest szczupak. Okej, jeszcze raz albo dwa zarzucimy i to będzie na tyle. O, idzie Martin, czekajcie, zagadamy go. Może klejnotów. Czekajcie, co my mu możemy dać? Czy my cokolwiek możemy mu dać? Chyba nie za bardzo. Aczkolwiek może spróbujmy z jagodą. No jedno serce się wbiło, więc powiedzmy, że jest ok. <laughs> Chociaż wątpię. Okej, kochani, 1591 zarobione. Idzie nam naprawdę coraz lepiej. Jestem z tego zadowolona. <laughs> Ale co, na dzisiaj to już by było tyle w tym odcinku. Także mam nadzieję... Halo, cicho. <laughs> Także mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi przemiło. A teraz się już z Wami żegnam. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia niedługo w kolejnym. Tule ciepło i pa pa!